W erze Wikingów, między VIII a XI wiekiem, ci skandynawscy wojownicy i odkrywcy dokonali rzeczy niemożliwych. Przemierzali zdradziecki, otwarty Ocean Atlantycki, docierając do Islandii, Grenlandii, a nawet Ameryki Północnej. Robili to setki lat przed Kolumbem. Ale jak? Wikingowie nie znali jeszcze kompasu magnetycznego. Ich nawigacja opierała się na obserwacji słońca, gwiazd i linii brzegowej. Ale co robili podczas długich polarnych dni, we mgle lub przy całkowitym zachmurzeniu, gdy słońce było niewidoczne? To jedna z największych zagadek ich sukcesu. Odpowiedź może kryć się w starożytnych sagach. Wspominają one o magicznym Sularstein, czyli kamieniu słonecznym. Kamieniu, który potrafił wskazać pozycję słońca, nawet gdy było ono ukryte za chmurami. Przez wieki historycy uważali to za zwykłą legendę. Jednak w XX wieku naukowcy wysunęli fascynującą teorię. Tym mitycznym kamieniem mógł być kryształ szpatu islandzkiego. To niezwykły minerał o właściwości polaryzacji światła. Gdy spojrzy się przez niego w niebo, kryształ rozdziela światło na dwa promienie. Obracając go, można znaleźć punkt, w którym oba promienie mają taką samą jasność. Ten punkt wskazuje dokładną pozycję Słońca. To prosta, ale genialna technologia, która pozwalała wikingom nawigować z niezwykłą precyzją. Choć wciąż trwają badania, odkrycie kryształów szpatu na wrakach statków z tamtej epoki zdaje się potwierdzać tę teorię. Kamień słoneczny to dowód na to, jak zaawansowaną wiedzę o naturze posiadali ci niezwykli żeglarze. To symbol ich zaradności i mistrzostwa w sztuce przetrwania. Subskrybujcie Machinę Czasu, by poznać więcej sekretów starożytnych odkrywców.